Witaj, ja nazywam się Jakub Jaworowicz i dzisiaj chcę Wam pokazać e, świetną stronę dla każdego marketera, programisty czy osób, które chcą bardzo tanio kupić profesjonalne narzędzia e, na cele swojej firmy. E, jest, tą stroną jest AppSumo zresztą, tak jak widać mm, na moim ekranie. Pokrótce przedstawię generalnie, czym AppSumo jest, później e, przejdę do, do tego, jak, jak należy tutaj generalnie zakupować sobie te produkty, jak, jak, z nich skorzyst- jak z nich korzystać. Ja szczerze Wam powiem, szczerze Tobie, szczerze Tobie powiem, że z tego AppSumo korzystam już no, bardzo, bardzo długo i, i bardzo wiele narzędzi kupiłem za dosłownie bezcen w porównaniu do, do cen regularnych i, i takim przykładem, takim przykładem niech będzie na przykład narzędzie Albacross, które normalnie kosztuje, z tego co pamiętam, w granicach czterdziestu dziewięciu do siedemdziesięciu dziewięciu euro miesięcznie. Mi się udało dostać je na w dożywocie, w cudzysłowie oczywiście, e, za bodajże czterdzieści dziewięć albo pięćdziesiąt dziewięć dolarów, więc e, warto sobie tutaj czasem zaglądać. Pokażę też, jak, jak zdobyć dziesięcioprocentowy i dziesięciodolarowy kupon rabatowy, poza oczywiście tymi kuponami, które są w trakcie takich eventów jak teraz, czyli tak zwanego Sumo Day. I to jest takie wydarzenie, które się odbywa corocznie i są tam dedykowane promocje dostępne w danym roku tylko tego dnia i z reguły w ciągu całego roku dalej się już nie, nie powtarzają. Pokrótce generalnie sama idea jest dosyć prosta, czyli dodają się tutaj wszystkie jakieś startupy, czy, czy nawet znane narzędzia, czy deweloperzy motywów, wtyczek do WordPressa. Tutaj katalog jest naprawdę ogromny, bo nawet książki się tutaj znajdą i płaci się w większości przypadków za dostęp jednorazowo. Dostaje się specjalny kod, specjalną, link do specjalnej strony, gdzie zakłada się konto i wtedy dostaje się dostęp do danego narzędzia albo na zasadach ogólnych, czyli zgodnie z cennikiem tego, tegoż narzędzia, co oznacza, że przyszłe aktualizacje w danym planie taryfowym będą dla nas dostępne bez żadnych dodatkowych opłat, albo w tak zwanym specjalnym planie AppSumo, czyli specjalnie skonfigurowanym planie z limitami przypisanymi do, do danego planu. Przy bardziej popularnych narzędziach właśnie najczęściej jest to ta druga opcja, czyli przykładowo tak jak zwykły klient w najtańszym planie ma, nie wiem, dostępne pięć użytkowników, tak w przypadku AppSumo, planu AppSumo jest to na przykład jeden, dwóch użytkowników, a kolejnych no to trzeba albo zupgrade'ować plan, <clears throat> albo, e, albo po prostu za tych użytkowników sobie dopłacić.
I pokażę Wam, jak to wygląda. Weźmy sobie jakieś, jakąś popularną. A, no i też oczywiście niekoniecznie muszą być to dożywotnie, dożywotnie deale, aczkolwiek ja pokażę Wam taki przykładowy dożywotni deal o, z jednego mm, z banków zdjęć. Tutaj w ramach opłaty najniższej trzydzieści dziewięć dolarów, bo tutaj tak zwane są jeszcze stokowe kupony, do których też przejdę. Mamy dostęp w zależności w podstawowym planie, już sobie może przewijmy od razu do tego, do paczki stu pobrań i to jest paczka, paczka dożywotnia. Jeżeli kupimy dwa kody, mamy dwieście, a jeżeli kupimy ich więcej, no to zwiększa się oczywiście ilość, mm, ilość tych, mm, tych kodów. Pod WordPressa bardzo często, szczególnie w okolicach Black, Black Friday, pojawia się też kod na ShortPixel do optymalizacji obrazków i to jest jedna z fajniejszych opcji na zakup. Kilka miesięcy temu pojawił się nawet plan, że ich jeden z abonamentów, bodajże trzy tysiące obrazków miesięcznie czy pięć tysięcy obrazków miesięcznie, nie pamiętam, bo, bo ja mam tyle, tyle z poleceń, że już abonamentu nie potrzebuję, w sensie tyle obrazków mogę z poleceń e, optymalizować. E, I wtedy pojawił się właśnie taki plan, że jest właśnie trzy czy pięć tysięcy obrazków za chyba trzydzieści dziewięć dolarów i to jest właśnie był plan dożywotni, aczkolwiek można było właśnie za pomocą zakupu większej ilości kodów sobie to powiększyć. Wejdźmy sobie w zakładkę przeglądaj, bo na stronie głównej nie są wymienione wszystkie. Jak widzicie, tych kategorii i dodanych rzeczy trochę tutaj jest. Są oczywiście też, też, też narzędzia, narzędzia i deale darmowe. I są to naprawdę najróżniejsze narzędzia. Są to czasem nawet produkty fizyczne w specjalnych gdzieś tam limitowanych, limitowanych ofertach. No naprawdę jest, jest tego dużo. Dodatkowo można tutaj, jeżeli dużo zakupuje się, jeżeli dużo zakupujesz narzędzi tutaj, warto ewentualnie spojrzeć na tak zwany AppSumo Plus, który poza tym, że pewne, pewne deale są dostępne dłużej albo dostępne są tylko dla ciebie, to dodatkowo wszystkie inne dostępne są wyłącznie, przepraszam, nie, nie wyłącznie, dostępne są z dziesięcioprocentowym dodatkowym i stałym rabatem, niezależnie czy przypadkiem ten deal nie jest rabatowany gdzieś tam jeszcze przez inną, przez inną promocję. Nie ukrywam, że nagrywam ten filmik trochę pod artykuł, więc może przejdziemy sobie do zakupu. W tym przypadku zakup będzie darmowy, czyli jedno, O. Social Bee, jedna z fajniejszych aplikacji do zarządzania, do zarządzania mediami społecznościowymi. Jest dostępna teraz w rocznym planie Bootstrap za darmo. Ten plan pozwala nam na dodawanie postów na Twittera, Facebooka, LinkedIna, Pinterest, Instagram i Google Moja Firma. Możemy mieć jeden workspace, czyli tak naprawdę jedną markę, jedną marką możemy zarządzać i możemy mieć tutaj jednego użytkownika, maksymalnie pięć profili, dziesięć kategorii treści, to możemy dodać dziesięć kanałów R S S i pod każdą kategorię treści możemy dodać maksymalnie tysiąc postów. Fajnym, fajnym bajerem jest też e, recykling postów, e, czyli że one się będą mogą się odświeżać co jakiś określony e, czas, jakby na nowo. Samo narzędzie, jak prawie każdy planer postów, oferuje w zasadzie to samo, co wszystkie, tam właśnie za, za wyjątkowymi gdzieś tam bajerami, bajerami obok, ale jest to narzędzie, które jest faktycznie gdzieś tam bardzo, bardzo polecane dla początkujących szczególnie, aczkolwiek nie korzystają z tego tylko oczywiście um, początkujący. Normalnie mamy tutaj e, trial dostępny. Mm, przejdę sobie, bo tutaj gdzieś powinien być widoczny cennik, jak to wygląda normalnie. O, mamy. To jest właśnie ten plan Bootstrap e, i on normalnie kosztuje dziewiętnaście dolarów miesięcznie, co oznacza, że jeżeli dostajemy go na cały rok e, za darmo, e, no oszczędzamy dużą ilość pieniędzy, nie musimy wy-, wy-, wydawać, nie musimy wydawać pieniędzy gdzieś tam na inne narzędzia. Jest on polecany głównie pod gdzieś tam początkujących użytkowników, pod małe firmy, autorów, coachów. Teoretycznie ten środkowy jest przeznaczony dla firm stricte, ale tak na dobrą sprawę, jeżeli na tym planie wszystko będzie, na tym planie wszystko będzie ok, no to są większe limity po prostu na tym, na tym, na tym większość, ale w przypadku naprawdę małych firm ten podstawowy plan w zupełności powinien nam wystarczyć. Zakup, Zakup Social Bee tutaj odbywa się praktycznie tak samo jak zakup płatnego, jakiegokolwiek płatnego narzędzia, z tą różnicą, że pomijamy, pomijamy sobie kwestie, kwestie płatnościowe.
Po prostu mamy cena zero. W normalnej sytuacji pojawi się po prostu informacja, że proszę przejść na PayPala, aby dokonać płatności. Więc po prostu get. Produkt został zakupiony. Ja sobie może skopiuję tego, tego linka na przyszłość, bo przyda się do opisu tego filmu. I tutaj mamy kod oraz właśnie tą specjalną stronę U R L. Kierując się na nią, kod, kod zostanie tutaj, trzeba będzie go wkleić i tak zakładamy konto. Nie trzeba będzie podpinać żadnej, żadnej karty kredytowej, żadnej karty płatniczej. Konto skonfiguruje się automatycznie. No i dalej postępujemy już zgodnie z tym, co, co narzędzie nam dało. To, co jest bardzo fajne, to że możemy oznaczać produkty, które, które już wykorzystaliśmy i, i bardzo, ale to bardzo ważne jest to, aby dokładnie czytać opisy, e, ponieważ tutaj, tak jak widzicie, jest darmowy rok dostępu do planu Bootstrap, ale sam kod można zrealizować przez sześćdziesiąt dni, czyli nie za bardzo możemy z tym, e, z tym zwlekać. E, Roczne upgrade'y planu, czyli to jest to, o czym mówiłem. Jeżeli to jest plan standardowy, no to dostaje się automatycznie, tak jak wszyscy płacący klienci, jego aktualizację. I warto też zwrócić uwagę, czy jest to deal dla nowych, czy dla poprzednich, starych użytkowników już używających. Tak jak tutaj mamy informację, że to jest tylko dla nowych użytkowników. Oczywiście no, nie powinniśmy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, że jeżeli nie mamy jakiegoś super rozbudowanego konta, tam to skasować, założyć nowe, aczkolwiek no, jest to niezgodne z regulaminem i zwyczajnie mogą to konto zbanować. No niestety mówi się trudno, ale też tutaj od razu dodam, bardzo często jest tak, że jeżeli jest darmowy jakiś, dostępny jakiś darmowy deal, to bardzo często obok jest deal płatny też dla użytkowników, którzy nie są nowi, a już jakiś czas. To jest informacja o tym, że ten deal nie ma tego wyboru planu, czyli że niezależnie ile tych kodów kupicie, tyle jest to dostępne jako jeden, jeden po prostu kod z konkretnym, z konkretnym planem. I w zasadzie to jest tyle. Tutaj właśnie jest odnośnie tego AppSumo Plus. No i teraz jak zdobyć kod, kod rabatowy dziesięcioprocentowy. Aktualnie trwa akcja, e, trwa akcja e, Sumo Day, tak jak wspominałem, więc tam na, na stronie głównej mm, dostępny jest, e, dostępny jest oczywiście kod rabatowy pod tę akcję. On daje właśnie dziesięć procent. A poza tym, kiedy nie ma tego typu promocji, to z, po wejściu z linka e, dowolnego polecającego wyświetla się komunikat, że podaj proszę swojego maila, wyślemy Ci na niego kod. Ten kod to w zasadzie jest link, który uruchamia w koszyku automatyczne dziesięć procent rabatu. I teraz jak zdobyć dziesięć dolarów? Jeżeli zakupicie tutaj cokolwiek, to tak jak widzieliście wcześniej, tam się Wam pojawia specjalny link. Jeżeli polecicie ten link swoim znajomym, szefowi, to czy, czy komu tam chcecie, i on zakupi daną rzecz, bo to nie może być produkt darmowy, to musi być zakupione. Wtedy na wasze specjalne konto trafią, trafi dziesięć, trafi dziesięć dolarów, które można wykorzystać na zakupy innych deali. On może albo całkowicie spłacić zakup, albo, albo po prostu potraktować, można go potraktować jako kod rabatowy. Pojawi się wtedy opcja, żeby użyć zgromadzonych środków z poleceń. To by było na tyle, jeżeli chodzi o AppSumo. Ja nazywam się Jakub Jaworowicz i życzę Tobie miłego dnia.